Cześć, witam Was serdecznie z terenu targów M T P. Jesteśmy na EuroTargetShow. Mała Armia to nie tylko strzelania dla młodzieży, dla dorosłych, obozy zielone szkoły, ale to również różnego rodzaju imprezy, w tym takie imprezy jak ta, gdzie nasze, nasza strzelnica widoczna za mną, prowadzona razem z Rekrut A S G Shopem, przyciąga tłumy odwiedzających. Była to doskonała okazja, żeby poznać bardzo wiele osób, zaprezentować się, pokazać nasze, nasze repliki, nasz sprzęt, opowiedzieć trochę o nas. Wszystkich odwiedzających serdecznie pozdrawiamy, dziękujemy za poświęcony nam czas i zgodnie z ustaleniami z targów zapraszamy na nasz poligon na Port Szósty w Poznaniu.